Cześć. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam opowiedzieć, w czym polarnicy chodzą ubrani na Antarktydzie. Każdorazowo przed wyjazdem w regiony polarne otrzymujemy dwudziestokilogramowy worek z osobistym wyposażeniem. Po powrocie musimy ten worek zdać do magazynu, gdzie ubrania są przeglądane i czyszczone oraz przygotowywane na kolejny sezon. Co może wydać się ciekawe, to to, że ubrania dla ludzi jadących na stację Halley są inne niż te dla ludzi jadących na inną brytyjską stację Rothera. Dlaczego? Ponieważ na Halleyu nigdy nie pada deszcz, wobec czego nie mamy na przykład ubrań goreteksowych, tylko ciepłe puchówki. Ubrań tych nie dostajemy na własność. Inaczej z kolei jest na polskich stacjach, gdzie po zakończeniu kontraktu ubrania przechodzą na własność polarnika. Nie ma znaczenia, czy jedziemy na lato, czy na cały rok. Wyposażenie jest takie samo i powinno wystarczyć do temperatur, jakie możemy tam spotkać. No właśnie, a jakich temperatur możemy się tam spodziewać? Na górnym wykresie przedstawiony jest roczny przebieg temperatur na brytyjskiej stacji Rothera, natomiast na dolnym wykresie na Halleyu. Na pierwszy rzut oka widać, że na stacji Halley nie występują temperatury dodatnie. Natomiast na stacji Rothera od grudnia do lutego temperatura średnia oscyluje nieco powyżej zera. Oczywiście przypominam, gdyby komuś umknęło, że pory roku na półkuli południowej są odwrócone, wobec czego podczas naszej polskiej zimy mamy na Antarktydzie pełnię lata. Jak widać na stacji Halley klimat jest bardziej surowy. Temperatury niejednokrotnie spadają poniżej minus pięćdziesięciu stopni. Natomiast temperatura na Rotherze rzędu minus trzydziestu stopni to już siarczysty mróz. Jest jeszcze jedna bardzo ważna sprawa, o której muszę Wam opowiedzieć. Mianowicie taki parametr jak czynnik chłodzący wiatru. Upraszczając, chodzi o to, że wraz ze wzrostem prędkości wiatru temperatura przez nas odczuwalna jest zdecydowanie niższa od tej, która aktualnie panuje na zewnątrz. Po lewej stronie macie aktualną wartość wiejącego wiatru, u góry temperaturę powietrza, a wartości w tabeli to temperatura odczuwalna. Natomiast różne kolory mówią nam, jak szybko możecie się nabawić odmrożeń na nieosłoniętej skórze w tych warunkach. Innymi słowy, wiatr szybciej nas wychładza i ma to naprawdę ogromne znaczenie na Antarktydzie. Miałem kiedyś taką sytuację podczas zimowania na polskiej stacji, że musiałem przejść z budynku mieszkalnego na halę agregatów, która jest oddalona mniej więcej dwieście metrów. Było poniżej minus dwudziestu stopni, wiał naprawdę silny wiatr i tworzyły się bardzo duże zaspy. Wobec czego pokonanie tych dwustu metrów zajęło mi jakieś piętnaście dwadzieścia minut.
Ubrałem się adekwatnie do pogody, ale miałem odsłoniętą część twarzy pomiędzy goglami a kominiarką oraz nadgarstki w pobliżu rękawic. Po dojściu na agregaty i odtajaniu okazało się, że odmroziłem sobie skórę w nieosłoniętych miejscach. Nic groźnego, bo trochę pobolało i zrobiły się małe bąble, natomiast byłem na zewnątrz tylko dwadzieścia minut, więc wyobraźcie sobie, jak ważne jest dobranie odpowiedniego ubioru do aktualnych warunków pogodowych. Jeszcze kilka słów na temat bagaży. Torba, którą zaraz będę rozpakowywał, waży dwadzieścia jeden kilo. Limit do samolotu to dwadzieścia trzy, więc teoretycznie dwa kilo koszulek mogę tam jeszcze wcisnąć. Poza tą torbą każdy z polarników jadący na lato, czyli na kilka miesięcy, może zabrać plecak ważący nie więcej niż dwadzieścia trzy kilogramy oraz bagaż podręczny. Czyli można powiedzieć, że ograniczenia są takie jak w liniach lotniczych. Dwa bagaże główne po dwadzieścia trzy kilogramy i jeden bagaż podręczny powiedzmy osiem do dziesięciu kilogramów.
Dobra, ona jest moja. Tak, moja. No i co? Zobaczmy, co my tu mamy. Jeszcze jej nie otwierałem. Okej, mamy wykaz, co tu jest.
I instrukcja, jak to nosić.
Tak, tak, tak. Dobra. Więc tak. O! Tego nie było. Rok temu. To jest yy, bidon. <laughs>
Tutaj mamy wkładki do śniegowców.
Tutaj wkładki. Ocieplacz.
Oczywiście kask. A w kasku.
Powinniśmy mieć okulary. Tak, oczywiście z najwyższą klasą U V, ponieważ na Halleyu jest dziura ozonowa, największa na świecie. Więc jeżeli nie chcemy oślepnąć, to musimy stosować mocne filtry U V.
I w tym miejscu się na chwilę zatrzymamy, ponieważ chciałbym Wam opowiedzieć trochę o promieniowaniu U V i o stosowaniu okularów przeciwsłonecznych. Ktoś może powiedzieć, no ale po co Ci okulary przeciwsłoneczne na śniegu? Otóż najstarsze okulary przeciwsłoneczne wymyślili Eskimosi. Była to kość z bardzo wąskim wycięciem na środku, przez które można było patrzeć.
Podczas pierwszych wypraw polarnych okulary przeciwsłoneczne posiadały zamiast szkieł tekturę, a pośrodku tektury malutki otworek. Dlaczego tak bano się promieni słonecznych? Ponieważ na śniegu prawie osiemdziesiąt procent promieni ultrafioletowych jest odbijane. Dla porównania piasek na plaży odbija około piętnaście procent. Tyle samo co woda. Wobec czego na śniegu do naszych oczu wpada dwa razy więcej promieni słonecznych. Okej, wobec tego pytanie, dlaczego Eskimosi tak bardzo bali się promieni słonecznych? Bez fizyki się nie obejdzie. Tak wygląda wykres widmowy światła słonecznego. Kiedy widzicie na niebie tęczę, to jest to rozszczepione światło widzialne padające ze słońca. Ale poza promieniowaniem widzialnym, słońce emituje inne rodzaje promieniowania, takie jak podczerwień i ultrafiolet. Skupmy się na ultrafiolecie. Są trzy typy promieniowania ultrafioletowego: U V A, B i C. Promieniowanie ultrafioletowe typu C jest pochłaniane przez powietrze. Źródła promieniowania U V C są wykorzystywane do dezynfekcji pomieszczeń. Promieniowanie U V B zatrzymywane jest przez warstwę ozonową. Natomiast to właśnie promieniowanie typu A dociera na powierzchnię Ziemi. To dzięki niemu się opalamy, ale potrafi być ono także niebezpieczne. Nie będę tutaj wnikał w szczegóły i skupię się na wzroku. Gdy do naszych oczu dostanie się zbyt dużo promieniowania ultrafioletowego, możemy dostać tak zwanego posłonecznego zapalenia spojówek. Oczy są zaczerwienione, łzawią, pieką i generalnie mamy światłowstręt. Jeżeli spawałeś kiedykolwiek bez maski, to wiesz, o czym mówię. To właśnie promieniowanie U V odpowiedzialne jest za to podrażnienie. Podczas spawania dostajemy całym widmem A, B i C, ale za bardzo odjeżdżam od tematu. Aby uchronić się przed podrażnieniami oczu, Eskimosi spoglądali na świat przez wąskie szparki, przez które wpadało bardzo mało promieniowania. Natomiast ludzie współcześni używają okularów przeciwsłonecznych z filtrami U V. Okulary przeciwsłoneczne są niezbędne na Antarktydzie. Jak już wspomniałem, ze względu na to, że do, do naszych oczu dociera promieniowanie odbite od śniegu, ale również dlatego, że nad Antarktydą jest dziura ozonowa. Wobec tego promieniowanie U V B nie jest tłumione przez ozon i dociera na powierzchnię Ziemi. Dlatego tak bardzo ważna jest tam ochrona wzroku. Ale skoro już mowa o ochronie wzroku, to chciałbym Wam trochę opowiedzieć o rodzajach okularów przeciwsłonecznych, jakie stosuje się ogólnie. I tak okulary przeciwsłoneczne można podzielić na cztery grupy w zależności od procentowej wartości przepuszczania promieni U V. Na Antarktydzie używa się czwartej kategorii. A czy zastanawialiście się kiedyś, do której kategorii należą Wasze okulary przeciwsłoneczne? Większość okularów kupionych na przydrożnych stoiskach nie ma żadnej klasy ochronności przed U V. Załóżmy, że kupujecie takie okulary. I co się dzieje? Są przyciemniane, więc do Waszych oczu wpada mniej światła widzialnego, wobec czego Wasze spojówki się rozszerzają, ale ilość docierających do Waszego oka promieni U V się nie zmienia, wobec czego tak naprawdę szkodzicie swoim oczom. Zwróćcie na to uwagę przy kolejnym kupnie okularów przeciwsłonecznych.
No Boże. To jest najbardziej do kitu czapka, jaką miałem okazję mieć, dlatego ja korzystam z mojej czapeczki. Nie ma to jak rosyjska uszanka. No to idzie w cholerę. Widzę, że kurtka jest używana, no trudno. O, ocieplacze. Chyba trochę za duże. Kombinezon roboczy, jednoczęściowy. Czapa. Ogrodniczki. To jest kombinezon zewnętrzny. Ciepły. Tak, to są bardzo fajne buty. Co prawda ja ich nie używam, to są takie śniegowce. I tutaj są wkładki do nich. Do tego są skarpety. Polar. No, tego rok temu nie było. Buty z noskami. Spodnie robocze. Proszę, proszę, wypełniacze. Kolanniki. To jest według mnie absolutny hicior. Są naprawdę super buty.
Ponieważ one po pierwsze są bardzo wytrzymałe. Po drugie, jak je już raz zawiążecie, to potem jak zakładacie, to wystarczy je pyk, nie trzeba ich wiązać, nie? Więc to jest naprawdę fajna sprawa. Tak możecie sobie, one są, no, bardzo łatwy dostęp mają, nie? No i są naprawdę bardzo, bardzo wytrzymałe. Do tego, co my tu jeszcze mamy? Jeszcze jedne spodnie. Takie same. No i tutaj są e, bielizna termoaktywna. No, zwykłe rękawice. To są bardzo fajne rękawice, e, skórzane. Naprawdę bardzo fajnie się z nich, e, w nich chodzi. No to jakieś mniejsze rękawice. I do tego jeszcze komin. No więc tak wygląda odzież polarnika. Jakby składa się z trzech warstw.
Z bielizny, która odprowadza pot.
Z warstwy izolującej, na przykład tej, bądź tutaj polara. No i z warstwy wierzchniej, czyli z tej, bądź, yy, bądź z tej kurtki. Nie? No i mamy buty, rękawice. No i to chyba wszystko. <laughs>